Bardzo mi się podoba, bo jednoczy mieszkańców. Trochę zmusza rodziców do wyjścia z domu z małymi dziećmi. Możemy zrobić coś ciekawego z dziećmi, możemy kupić coś do jedzenia i możemy być cały czas na polu. I te trzy rzeczy są, że tak powiem, idealne.
Będę tutaj miała warsztaty z tworzenia lasów w słoikach. Jest ładnie i miło, bo ludzie mogą się spotkać albo poznać.
Odpoczywam.
Jest spokojnie, dużo ludzi jest.
Jedzą sobie, koc zostawiają na trawie. Można sobie odpocząć.
Dla rodzin w Krakowie super opcja, żeby spędzić przyjemną rodzinną niedzielę. My już od dwóch lat jesteśmy na piknikach i myślę, że to jest super, naprawdę bardzo przyjemny czas rodzinny.